Dobra, już jestem. Teraz będą po prostu mniejsze lagi, ale nie jestem pewny. Dobra. I tak się możemy pole minowe zrobić. Tylko trzeba znaleźć taki fajny, płaski teren. A w sumie można to praktycznie taką po prostu więcej wykopać trzeba i tyle. A podwójny ładunek jak tu, znaczy podwójny wybuch, to po prostu zabije każdego śmiałka. Trzeba po prostu no ostrożnie się, ups, ostrożnie się obchodzić z tym. O, widzieliście? Skończyły mi się tu te? Czy mi się zdaje, czy to sam dałem? Nie wiem, zaraz to wypróbuję chyba. Dajmy na to. Redstone się skończył? Albo sam to... Nie, sam tu musiałem dać. To ja już jestem pomylony. Dobra. Tak. Serio, myślałem, że to teraz same to tam... Same to po prostu dało się. Takie chwile nieuwagi. <laughs> Dobra. I tak to powinno wyglądać. I może to zakryję, żeby to było prawdziwe. Ja to tu ustawię, potem będę szukał, gdzie to było. Kura tańczy. <laughs> Tak, on już tak raz zrobił, to mu owca tak pobiegała i to akurat trafiło. <laughs> Niezły bajzel. Dobra. No to mamy. I po prostu teraz... Tak. Ja i tak będę chciał na tego mojego zdepnąć. A może się zabawimy. Uuu! Jeszcze wybuchy są jeszcze. A teraz mi F0 stoi. Dobra, dajmy respawn. <laughs> O, łóżko zadziałało. Ja właśnie robiłem różne rzeczy z łóżkiem ostatnio. Czemu mam dziurę w dachu? Nie wiem. W ogóle drzwi nawet tu nie mam. Kurczę, to było daleko.
To i tak są eksperymenty, dobra. Co jest? Zawsze. <laughs> No, nie chcę się drzwi naprawić. Nie wiem, co mi się z drzwiami stało, ale... Nie wiem, co się stało. A już wiem, co się stało. Stało się to, że no za nisko, tak jak mój kolega gadał. Że po prostu... No chciałem wam tylko pokazać, jak to będzie wyglądało. A ten... A mój kolega zatańczmy. No nic się nie stało, no. Teraz zrobię cięcie i tam dojdę. Albo dojdę gdzie indziej dalej. Dobra, już doszłem. Tu był ten nieszczęsny wypadek. No błąd był ten, że mój kolega narwany <laughs> po prostu nie wiedział, że to mnie po prostu od razu te pochodnie dał i... A ja po prostu się zapomniałem też narwany. Tak, i też co tam chciałem pomóc. Się po prostu zapomniałem, że to... No ja to no pokazuję wam, po prostu wy to potem musicie, jak to chcecie takie do zmyłki zrobić, tak jak my. Zatańczymy i będę tańczyć tu, tu, tu i dup. Tak, zrobimy po prostu. Po prostu trzeba niżej jeden dać i żeby po prostu to nie dosięgało. Tak, dobra. No to zrobimy jeszcze raz. O, tu nie trzeba. Jeszcze raz i to zakryjemy. Dobra. 4. No po prostu to by zadziałało. Jakbym zrobił. To znaczy się. Czy coś tu źle? Raz, dwa, trzy, albo cztery. Dobrze. Jakbym zrobił tylko tu. Wtedy zapadnie po prostu nie będą działać, ale chciałem zrobić podwójny wybuch. Dlatego. No to się nic nie stało, no. Nic się nie stało. Ja po prostu mam pokazać podwójny wybuch. No może najpierw to wykopię. Dwa. Tak i...
Tak, oj. Dobrze. Można by było użyć tamtego. Chwileczkę, nie mam go. Jakby my go tu wsadzili, to by my po prostu redstone'a tu zrobili, to by szło w większy zakres zrobić. No ale mnie się tak podoba. Kurczę, się mijam. I tak mi się podoba to. Dobre. Tak. To już jeszcze tu. I tak. To będzie po prostu mina. No po prostu zróbcie tak pełno tych takiego czegoś, na przykład wymierzcie się jakie, czy w lesie to ma być, nie no, obojętnie. Możecie potem tabliczkę pole minowe zrobić, odgrodzić to czymś. No po prostu będzie jasne. A wiecie, też o wilczek. Też jakieś zwierzątko może na to zdepnąć. Trzeba po prostu uważać. Tak. To już możemy. Ja chciałem pokazać podwójne i już pójdzie, jak to wygląda z daleka. Się można kiedy indziej pobawić w tańczenie na minach. Tak. To będzie wszystko, tak. Dobrze. Chcę zapamiętać, gdzie jest środek, żeby potem nie było. To zrobię taką lukę na razie. Zapadnie. No i działa. Nie wiem, czy to się w trowa zamieni. Tego to nie wiem. Chyba tak już się zamieni. I znowu noc. O, dobra, to by było.
O, widzicie, w trawie się to zmienia po jakimś czasie. No dobra, no to kamuflaż będzie, po prostu będzie tylko zapadnia. Nie można więcej zrobić, ale czy w moim przypadku jest teraz podwójne, czyli jakbym tu dał zapadnię i bym zdechł, to by ta górna, nie ta dolna, tylko ta górna by odpaliła, no i by reakcja łańcuchowa by prawie wszystko ciło. Dobra, no to szybko przylecę. Albo klocek rzucę. A to tak musi wyglądać. I mamy wybuch. Zrobiłem wszystko dobrze? Coś pewnie źle zrobiłem. Bo nie zdechłem. Czyżbym zaś zapomniał czegoś dać? Ja to jestem niekiedy geniusz. Tak, chyba zapomniałem tam redstone'a dać. Jeśli się nie mylę. Mhm. Co się mówi zapominalski? Dobra. I tak. Zapadnia. I no i biegniemy. I wybuch. O, kurczę. Wybuch za wybuchem. Jezu. No i taki wielki zasięg to ma. Czyli jak praktycznie gościu, co się tego nie spodziewa, że tam jest mina. Albo pułapki na zwierzęta. No nie ma po prostu szans, żeby uciec. Tylko to robi wielką dziurę. Tak, wielką dziurę. Blisko domu tego nie róbcie. Chyba że to potem chcecie zakrywać. Tak. No to jeszcze ostatni raz. Te moje pierwsze zrobię. I się z wami pożegnam. W stylu śmierci. No to znowu to było tak samo, tylko że to po prostu dookoła było. Jeśli żeby potem nie było, żebym nie zginął, bo to jest bez potworków. Kurczę. Zaś bym zapomniał. Po prostu. Tak. Tu już możemy? Tak, tak. Tu, czekaj najpierw. Najpierw trzeba się linię odznaczyć. No, aby my tu dali, to by po prostu ta dolno mogła dosięgnąć. Chociaż nie wiem, czy dosięgnie, ale nigdy nie jesteś pewny, co ten Minecraft zrobi. Pyk, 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 pyk. No i linia musi wszędzie świecić. Co za kurczak? Zginąć. Dobra.
To by było tak. I teraz tu by była zapadnia i tu będzie działać. No chwilowo tego nie zrobię, bo ten kurczak tu jest. Nie wiem, czy podwójne to zrobić też. Może nie zrobimy podwójne. Pojedyncze zrobimy. Zobaczymy, czy zginie pojedynczy. Może też powinniśmy zginąć pojedynczy. Dlatego tu jest dużo. No jak nie zginę, no to trzeba będzie podwójny zrobić. Znaczy bez zbroi to powinien zginąć na pewno. Co za głupi kurczak. Jeszcze mnie popycha. Nie, zginął. Drugi cios dostałem, zginął. No i tu teraz ten, te. Myślę, że wszystko mam dobrze, nie? Ale tak, chyba tak. O, dobra, tu jeden może być, to tam nie ma znaczenia. No i to by było dobre. Padnia i teraz zakryjemy. No, tu na przykład można dać wajchę, nie? <laughs> Znaczy ta wajchę po prostu, jak już chcemy zrobić na przykład na wajchę, to po prostu zrobić drugą negację. Czego tam jeden gość mówił w filmiku. No, albo po prostu, że to niby dać znak, że to na drzwi i tu domek taki zrobić, nie? Wiecie, o co chodzi? I po prostu na wajchę. Czemu to nie działa? Gościu drugi raz, bo pierwszy raz wyłącza to, a drugi raz znowu włącza, wiecie? I też można tak pokombinować na przykład. Nie? No, dużo pomysłów wiem, no. Ja wpadłem na pomysł z tą miną, no to na serio? Chyba jeszcze nikt na to nie wpadł. Ale nie wiem, dobra. No i teraz jak zdepniemy, to się to wyłączy, a jak zejdziemy, to się znowu włączy i znowu się zapali. No to ja po prostu ginę. No to subskrybujcie. Kurde, aż mi kurde, to trudno wymówić, nie? Taki mam wadę po prostu. No, możecie komentować, no to zawsze zapomniałem powiedzieć, no właściwie. A miałem to mówić, komentujcie, subskrybujcie. No tak, tak to chyba miałem mówić. Okay. Dobra, no to giniemy. Wow, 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 wow. Do góry nas wywaliło. <laughs> Taka mina lotnicza chyba. No to żegnam.